Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie pod tytułem Co do Ciebie idzie. I teraz tak, będziecie mieli do wyboru trzy karty, ale nie przeczytacie, co tam piszę. Tylko ja położę numerki. <clears throat> Ok. Moje stare numerki. A gdzie jest jedyneczka? Poczekajcie, muszę poszukać. Ok, znalazła się. Dobrze, wybierz sobie 1, 2 lub 3. Rozkład, co do Ciebie idzie. Dobrze. Jedyneczka, to jest Wasz wybór. Ale ja tą kartę odczytam na koniec, dobrze? <clears throat> Co idzie do jedyneczek? Dobrze, jedyneczko. No więc tak, co tutaj do Ciebie idzie? Myślę, że będziesz wyswobadzać się z jakichś problemów, z jakichś kłopotów, karty mi pokazują, tak? Może polepszyć się jakość Twojego snu. Może polepszyć się sposób Twojego myślenia. Możesz kończyć z jakimiś takimi stanami depresyjnymi, z takimi trudnymi emocjami. Myślę, że tutaj Ty albo nad sobą już pracujesz, albo będziesz właśnie nad sobą pracować i poprzez tą pracę nad sobą bardzo będziesz się zmieniać. Ja też widzę, że idzie do Ciebie jakaś propozycja dotycząca spraw finansowych. Może być taka sytuacja, że Ty będziesz mieć możliwość rozwijać się albo w swoim kierunku, który ukończyłaś, jedyneczko, albo w pracy, wchodzić na poziom wyżej, awansować. I tutaj karty pokazują, że przed Tobą będzie dokonanie wyboru, czy Ty to wybierzesz, czy Ty to będziesz chciała zmienić, czy Ty będziesz chciała w to nowe wejść. Karty mi też pokazują, że u niektórych z Was może się jakiś ognisty związek kończyć. Coś, co było tylko na chwilę, ale okazało się nic nie wartym. Możesz również otrzymać jakieś zaproszenie, też tak to widzę, na jakąś okoliczność, na jakąś uroczystość, ale karty pokazują, że możesz mieć takie wrażenie, że ktoś na tej uroczystości też będzie, kogo nie do końca chciałabyś czy chciałbyś widzieć. Ja też tutaj widzę, że niektórzy z Was mogą rozmyślać na temat tworzenia własnej marki, tworzenia własnego biznesu, otwierania własnej działalności. Niektórzy z Was mogą dowiedzieć się o ciąży, o powiększeniu rodziny. Co jeszcze do jedyneczki idzie? Co jeszcze idzie do jedyneczki? Widzisz, jakaś zabawa w jakimś gronie ludzi. Mogą też jakieś pewne informacje wyjść na jaw, coś na zasadzie plotek i kwestia finansowa może się w Twoim życiu zacząć naprawiać, uleczać. Możesz się wyswobadzać z energii deficytu. I jaka tu karta słowa dla duszy? Jestem zdrowa. Z każdą chwilą i z każdym oddechem staję się coraz silniejsza i tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego. Dwójeczka. Odkładamy na bok. Słowo dla duszy przeczytamy na koniec, a teraz patrzymy, co do dwójeczki idzie. Ach, ej.
A u dwójeczki pokazuje się stanie na jakimś rozdrożu i dwójeczka nie wie, co zrobić. Dwójeczka nie wie, jakiego wyboru dokonać. Karty mi też pokazują, że masz co najmniej dwie opcje do wyboru, co najmniej dwie, i nie wiesz, z której skorzystać. Idą do Ciebie jakieś zmiany, bardzo duże zmiany, ale Ty się trochę ich obawiasz. Dużo myślisz, dużo analizujesz i to jest bardzo dobre. To jest okej, bo tak trzeba. Ale mam wrażenie, że czasami za dużo myślisz i czasami te Twoje myśli mogą powodować, że wchodzisz w energię wycofania. Zamiast robić krok naprzód i działać, to Ty poprzez swoje myśli, taki analityczny umysł, wyciąganie pewnych wniosków, możesz powodować, że cofasz się do tyłu, bo się czegoś obawiasz. Zwróć uwagę na swoje otoczenie, bo jest w Twoim otoczeniu jakiś mężczyzna, który może wysysać Ci energię, który może okradać Cię z Twojej własnej energii, który może Tobą manipulować, okłamywać, oszukiwać. To jest bardzo dobry czas u Ciebie, droga dwójeczko, żeby poprawić relacje rodzinne, te wielopokoleniowe, żeby zacieśniać te więzy, poodnawiać te więzy, pouzdrawiać te relacje w rodzinie, w rodzie, z osobami, z którymi dawno się nie widziałaś, dwójeczko, może warto by było zadzwonić, napisać wiadomość, odwiedzić, spotkać się. Ja też tutaj czuję, że to jest odpowiedni moment u Ciebie do tego, żeby się rozwijać. Jak Ty to rozumiesz w każdej dziedzinie Twojego życia, ale z rozwojem i osobistym, i zawodowym powinno być Ci po drodze. Przed Tobą bardzo duże zmiany i sukcesy zawodowe, nowe początki, nowe perspektywy, dobre wieści do Ciebie płyną. Spływa na Ciebie jakaś obfitość, bym powiedziała. Dla niektórych z Was również tutaj coś w energii uczucia może ruszać naprzód. I jakie słowo dla duszy? Jestem światłem. Moje wewnętrzne piękno promieniuje silnym blaskiem. Pięknie! Wszystkiego dobrego. Trójeczki. To jest też mój wybór na dziś. Jestem z trójeczkami. Czekajcie, bo tutaj mi się zegarek przesunął, mi przeszkadzał. Trójeczki. Rozkład. Co do Ciebie idzie?
Trójeczko, przede wszystkim jesteś w jakiejś blokadzie. Blokadzie, która wypływa z Twojej głowy. Tak. Potrzebny jest Ci jakiś detoks, jakieś oczyszczenie, może zmiana myśli, ale to tak łatwo powiedzieć, prawda? Kiedy gdzieś te myśli się bardzo mocno kłębią w głowie. Potrzebujesz jakiejś odskoczni, potrzebujesz jakiegoś wyjazdu gdzieś, chociaż na parę godzin, chociaż na jeden dzień. Gdzieś po prostu wyjechać, zapomnieć przez moment o swoich problemach, zrelaksować się, skupić się na tu i teraz, tam gdzie będziesz, cieszyć się każdą chwilą. Wiem, to nie jest dla każdego, bo nie każdy jest w stanie od tak sobie spakować się, wyjechać, nie każdego też na to stać, ale być może ktoś potrzebował to usłyszeć. Ogólnie, trójeczko, siedzisz w jakichś blokadach, czegoś do końca nie widzisz, czegoś do końca nie rozumiesz. Tlą się w tobie cały czas jakieś wewnętrzne konflikty i nieprzepracowane schematy. Możesz mieć takie poczucie w sobie uciekania od ludzi, zamykania się w sobie. Tutaj taka informacja do ciebie idzie, że to, co do ciebie idzie, to zacznie się w twoim życiu coś układać. Ktoś nagle na twojej drodze życia stanie. Najprawdopodobniej jest to energia męska, jest to jakiś mężczyzna, może twój partner, może twój przyjaciel, może ktokolwiek, ale ktoś będzie ciebie wspierał, motywował do działania, da ci dużo odwagi, wpoi w ciebie twoje wartości i ty ruszysz naprzód. Ty potrzebujesz, dwójeczko, dokonać wyboru. Dokonać wyboru. Przed tobą bardzo dobry czas obfity w finanse, karty mi pokazują. Dobry czas w finanse. Gdybyś szukała pracy, to jest ten czas, żeby ją znaleźć. Gdybyś chciała porozmawiać o awansie, to jest też ten czas, żeby po prostu ta rozmowa poszła tak, jak ty chcesz. Ale to jest też czas u ciebie, trójeczko, żeby sobie coś odpuścić, żeby od czegoś się odwrócić, czegoś się nie trzymać, coś zakończyć. Jeżeli odwrócisz się od czegoś i nie będziesz się tego trzymać kurczowo i nie będziesz tego rozdrapywać i nie będziesz skupiać się na tym bólu, to przed tobą idzie, to do ciebie idzie jakaś taka energia uzdrawiająca.
To u Ciebie wydarzą się jakieś zmiany, u Ciebie są możliwe nowe początki. Ale to nie jest tak, że ja powiem, idzie do Ciebie zmiana, idą do Ciebie nowe początki. Tutaj trzeba samemu ruszyć energią. Tutaj trzeba zerwać te blokady ze swojej głowy, przestać coś czarno widzieć, skupiać się na brakach, popracować z tymi konfliktami wewnętrznymi i wtedy te nowe będzie miało miejsce, będzie mogło się realizować. I słowo dla duszy. Jestem bezpieczna. Otaczają mnie dobrzy ludzie i opiekuńcze anioły. No widzisz. Właśnie. Wszystkiego dobrego.